Czy położyłeś już gwiazdę na... Eee... Gdzie położyłeś gwiazdę? To ja, Bluki. Ja jestem gwiazdą. Pomóż.
Szybko, Sans! Zobacz, co Mikołaj dla ciebie zostawił.
Okej, okej, brachu, już otwieram. Eee, chyba dostałem węgiel, tak myślę.
Co?
Mikołaj wie, że byłeś bardzo niegrzeczny, Sans.
Czy Mikołaj jest zły dlatego, że widział mnie w łóżku z jego byłą kobietą? Hej, pap, mam prezent dla ciebie.
Dla mnie? Wowi! Dziękuję, Sans.
To figurka akcji do twojej kolekcji. To nie jest robot, ale... Brachu, wszystko okej?
Sans jest przewspaniała. <laughs> Lecz teraz czuję się bardzo źle.
Czemu?
Ponieważ jedyne, co dla ciebie mam, to ta nudna wielka butelka keczupu.
O mój Boże!
To okropne, powinienem przygotować dla ciebie moje wspaniałe spaghetti. I...
Kocham cię, brachu.
Ech, ja ciebie też.
Hej, tu znowu ja, ARmoR eQ, i z okazji świąt, oprócz tego komiksu, chcę wam życzyć wesołych świąt, chociaż ten nowy rok jest już okropny, to y, życzę wam tego, żebyście zdrowo spędzili święta, szczęśliwie ze swoją rodziną, czy z przyjaciółmi, czy z kimkolwiek i żeby w nowym roku wam się poszczęściło. Tyle z mojej strony i do ferii, bo będą nowe komiksy. Hej!